Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Cześć!
<laughs> Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj e, przepis, tak, z Hani książki.
Robimy z mojej książki.
Dziś Hania gotuje, słuchajcie, tak, jej książka.
Mojej. Mojej. Moja.
Wspominałam, że Mikołaj przyniósł Hani książkę Disney i Thermomix. Są to przepisy, których nie znajdziecie na Cookidoo. Bardzo fajne. Na początku przejrzałam.
Są tylko w książce. My, my chcieliśmy kupić ją, ale ja ją dostałam pod choinkę, więc...
Nie musieliśmy jej kupić, dostała ją Hania pod choinkę. Jak macie marzenia, piszcie listy do Mikołaja, przynosi fartuchy, przynosi książki, słuchajcie. Dobrze tylko adresujcie i wszystko do Was dotrze. Działamy. Nasz przepis na dziś to warzywny omlet Mowglie, Mowgliego. Przepraszam bardzo, nie znam bohatera tej bajki, bo tak naprawdę ta książka jest właśnie inspiracjami bohaterów z bajek, czy to Myszki Miki, czy to Kubusia Puchatka, czy to Nemo.
Są tylko... Na przykład ja tutaj zaznaczyłam.
Zygzaka.
Zygzak też jest, Franciszku, jest.
Tu, tu jest.
Oponki, proszę bardzo, tu są, to nie Zygzak, przepraszam, oponki Luigiego.
Ale są... Ale jest też tutaj zygzak.
Fajne przepisy, także z pomysłami, jak e, przemycić trochę rzeczy fajnych do potraw, które dzieci na przykład niekoniecznie chętnie jedzą, a tutaj, jeżeli będzie się to nazywało przysmak Luigiego, czy też tygryska, no to słuchajcie, zawsze je się inaczej.
A tutaj... A tutaj... A ja taką babeczkę zaznaczyłam.
Hania zaznaczyła babeczki tygryska, to też jest plan, kiedyś je na pewno przygotujemy. A dziś propozycja właśnie na warzywny omlet. Jajka lubimy, jajecznicę lubimy.
Mol, mol, Moliego.
<laughs> Takiego chłopca bohatera bajki, zostawmy to, Haniu.
Nikt go nie zna.
Słuchajcie, na pewno jajka często goszczą w waszej diecie, czy to na śniadanie, czy to na kolację, więc dzisiaj proponujemy taki właśnie warzywny omlet.
Znaczy przynajmniej ja i mama. A to?
Będziemy ustawiać, za chwileczkę, Haniu, dojdziemy do tego, będziemy ustawiać nasze parametry ręcznie, ponieważ nie mamy wbudowanego przepisu.
A to? Gdzie to jest?
No i tutaj sobie czytamy. Do dolnej części przystawki waromy włożyć wkład, wyłożyć go papierem do pieczenia, pozostawiając boczne yy, otwory odkryte. To już mam zrobione.
Ale tu są ty.
O, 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 o. To jest nasza przystawka waromy, o tym wiecie, to jest wkład. I tutaj wycinamy sobie papier do pieczenia.
Kółeczko takie.
Najprościej zrobić to tak, kładziemy sobie papier, arkusz papieru, odrysowujemy wokół długopisem i z niewielkim nadmiarem, takim około centymetra, wycinamy sobie okrąg, tak jak sobie przyciśniemy, żeby tutaj te boczne otworki naszej waromy były odkryte. Chodzi o to, że omlet będzie nam się parował na parze, żeby ta para miała tutaj dobry dostęp, żeby nam się fajnie to uparowało i było gotowe i smaczne. Na pokrywie naczynia miksującego stawiamy miskę, miskę, odważamy do niej cukinię, marchew, bakłażan, szynkę i chleb tostowy. Ja już to wszystko mam tutaj, zobaczcie, w takie paski pokrojone, przygotowane.
A gdzie chleb tostowy?
Chleb tostowy pełnoziarnisty jak najbardziej też jest. I teraz na wkładzie waromy ułożyć naprzemiennie warstwy cukinii, marchewki, bakłażana, szynki i chleba, zaczynając od brzegu, żeby stworzyć taki kształt właśnie spiralny. Więc my tu z Hanią teraz się troszeczkę pobawimy, słuchajcie.
Przybliżymy może?
Przybliżymy, może za chwilę przybliżymy. Będziemy układać właśnie w taki sposób nasze warzywa, szyneczkę i chleb.
To my już to skończymy. Tak szybko.
No nie, tak szybko nie skończymy, ale teraz musimy to pięknie poukładać, więc weźmiemy sobie, no to układaj, zaczynamy po kolei.
No ja chcę też troszkę. Ale nie wiem jak.
Nie wiesz jak?
Nie wiem jak.
No Haneczko, zacznijmy na przykład od cukinii. W taki sposób. Można ją było chyba jeszcze przekroić na pół i chyba to zrobię, bo ona jest za mm, taka...
Ale oni to robili tak y, całą chyba. Albo mieli po, albo...
Oni robili całą, może mieli pokrojoną.
Mm, ale mi się wydaje, że oni może mieli po prostu mniejsze.
I tak dajemy cukinię, może bakłażanka, żeby nam tak spiralnie, robimy to kółeczko takie po prostu. Hanusia, możesz mi mm, pomagać, zaraz to się nam jakoś tam ukształtuje, mam nadzieję.
No ja nie wiem jak.
Nie wiesz jak? No zobacz, nawet stoi. I znowu idziemy z warstwą.
Mm, ja chcę.
Cukinia. No to właśnie mówię, żebyś to ze mną robiła.
Ale przy, przybliż to trochę.
No nie, bo to nie wiem, ile nam tego, ile nam tego będzie. O, i działamy, Haniu. Także, ojej, jak nie powinno być tak, to będzie po naszemu i to wszystko na ten temat.
Nie wiem, czy tak powinno być. A mamo, ale ja, ja y, mogę to robić w inny kształt, że na przykład nie muszę zaczynać od cukinii?
Ja cukinię poprzekrajam jeszcze. No możesz tak naprzemiennie.
Ale to powinno być.
Franio nam zaraz tutaj przybliży. Nie ma tutaj jakichś strasznie zasad, że musimy to robić warstewka po warstewce.
A to?
No zachowajmy w tym jakiś swój rytm.
Ty, ty krój, ty krój te, te. Ojeju, mamo.
Naprzemiennie, naprzemiennie, no proszę Cię, jaka duża marchew. Naprzemiennie układamy. Zaraz ta marchew, bo tu już marchew poszła. Poczekaj, Haneczko.
No ale ty miałeś kroić.
Cukinia. I teraz marchew, dobra.
Ale duchnie.
Czekajcie, bo ten spiralny kształt nie do końca jest spiralny, ale no staram się jak mogę. Coś z tego wychodzi.
Przekrój, przekrój.
Przekrajam, tak? My tu układamy, słuchajcie. Układamy z Haneczką zawzięcie. Jeszcze szyneczka. Myślę, że też papryczkę czerwoną można by było tutaj jeszcze.
I marcheweczka.
Chlebuś już teraz musimy dać. To wszystko za chwilę, słuchajcie, zalejemy masą z jajek. Właśnie tak powstanie nasz warzywny omlet. Uparuje nam się Na parze.
No ja chciałam.
Jestem ciekawa smaku bakłażana, bo jakoś nie mogę trafić z tym smakiem w moje, w moje gusta. Ten bakłażan zawsze jakoś jest taki nie do końca po mojemu.
A gdzie bakłażan?
Bakłażan to jest tutaj z fioletową e, skórką.
A, no tak.
Tam mieli bardziej to na okrągło chyba, kurczę, zrobione jednak. E, ale to dobrze, zaraz ja tutaj...
Bo my to robimy... Ale teraz tutaj, z tej strony.
No i dobra, o właśnie. I teraz z drugiej strony, Hania, i wszystko będzie dobrze. Masz rację. E, można to sobie chyba układać od środka spiralnie właśnie. Tak zresztą pisało, trzeba czytać ze zrozumieniem. <laughs> Ale słuchajcie, jak my to ułożymy, nasza sprawa. Warstwy naprzemiennie z książki dzisiaj gotujemy e, warzywny omlet z książki Disney i Thermomix.
Ojej.
E, przypominam, że przepisu nie znajdziecie na Cookidoo, on jest właśnie w książce.
Nawet jeżeli byście próbowali.
Tak, dokładnie tak. O, tu jeszcze zaraz po, na okrętkę podokładamy to wszystko.
Cukinię taką dużą.
Cukinię? Nie, cukinię przykrajamy, wiesz, bo to jednak rozwali.
<laughs>
Jajka nam to wszystko, słuchajcie, zaraz tutaj yy, przytrzymają, jak my zalejemy to masą. Yy.
Ale to miało być takie okrągłe.
Ojej, co żeś ty, Haniu, zrobiła?
No co, co my zrobili?
Przecież to nie ja.
Ja? Ja?
<laughs> Chlebusiem naokoło, słuchajcie, dam to, żeby nam się nie rozwaliło, ale jeszcze mamy trochę warzyw.
Ja? Nie rozumiem.
Układaj, nie próżnuj, kochana, będzie i okrągłe. Będzie spiralne, ale może nie do końca okrągłe, wybaczycie. Zróbcie okrągłe i spiralne, jeżeli taki kształt wolicie.
Ojej.
Na zdróweczko, moja droga.
Dziękuję.
Już. Gdzie tutaj dokładasz? Do cukinii? No. Jeszcze marcheweczka. Tu damy, bo nie ma marchewki. Powiem Wam tak, bardzo ładnie to wygląda kolorystycznie. Myślę, że bardzo...
A tutaj ładnie.
<laughs> Słuchajcie, no nie można dorównać e, oryginałom znowuż. Nie wymagajmy, żeby to było mm, takie idealne.
Ale mówili od środka, a co myśmy zrobili?
Zaraz to jeszcze troszkę podokładamy tutaj. E, słuchajcie, taki kształt żeśmy na ten moment uzyskały. Jeszcze troszeczkę materiału mamy na, na dołożenie. Zaraz tu pouzupełniamy sobie jeszcze boki. A w tej chwili przygotujemy, przygotujemy naszą masę jajeczną. Do czystego, suchego naczynia wkładamy czosnek oraz jeśli mamy świeży rozmaryn. Ja nie mam świeżego rozmarynu, więc tylko czosneczek ząbek damy. I teraz trzy sekundy, obroty osiem. A co, nie mamy pokrywy do pracy? Nie mamy pokrywy do pracy, słuchajcie. Dajcie mi chwilę, zaraz będzie pokrywa. Hania w tym momencie opowiada jakieś fajne rzeczy.
Mm, a mogę coś z książki pokazać? Mamo?
Pokazuj.
Okej. Mm.
Takie... Ojej!
Słuchajcie, biegnę, biegnę do Was tak, że lampa idzie ze mną, ale dało radę. Hania Wam jeszcze z książki coś chce pokazać. Bardzo proszę, Hania Wam coś pokaże.
Takie, takie doniczki.
Wybaczcie tutaj niedopatrzenie, że nie przygotowałam sobie pokrywy.
Tu jest pomidorek. Taki, to, to jest taki jakby taka, taki,
Tak, tu jest, tu jest dip Alicji z Krainy Czarów, pięknie podany, z piękną dekoracją. Też mamy zamiar to przygotować, tak?
taka, to jest ten, mi to przypomina łapkę króliczka, ale to jest kwiatuszek.
Kwiatuszek, dokładnie. Czyli teraz zamykamy. O, y, trzy sekundki tylko rozdrabniamy.
Ale sam ten?
Widzicie, oduczyliśmy się pracować już z książką. Ta książka już nie wiadomo, gdzie ją położyć, nie wiadomo, co z nią zrobić. Najwygodniej, jak przepisy są zapisane.
Na ile?
osiem sekund, trzy sekundki tylko.
Dałam trzy sekundy.
Bardzo dobrze. No i teraz zgarniemy czosnek. Musimy przycisnąć, żeby nam przestało dźwięczeć, ponieważ przepis nie jest wbudowany, jak już wspominałam kilka razy. Czosnek, słuchajcie, w trzy sekundy w taki sposób mamy pięknie rozdrobniony czosnek. I teraz dajemy sobie mozzarellę, mozzarella light sto dwadzieścia pięć gram, czyli jedna taka kuleczka pokrojona w kawałeczki. To będzie, o, nie chce nam się, to będzie nasza masa, którą zalejemy nasze warzywa, z której uparuje nam się na waromie omlecik.
<laughs>
Dodajemy cztery jajka. Proszę, Hania, możesz dodać.
Mogę to wypić.
Wypić? No co ty? Półtorej łyżeczki soli dajemy do naszej masy jajecznej.
Bum, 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 bum.
Mamy ły-, łyżeczkę.
Ja, ja.
Ty zajmij się pieprzem, dobra? Bardzo proszę. Troszkę pieprzu. I słuchajcie, dajemy odrobinkę, troszkę pieprzu. Wystarczy? Wystarczy, Haniu. A Hania uparcie z tym pieprzem, jak już zaczyna kręcić, to ciężko jest jej przestać.
<laughs>
Słuchajcie, troszeczkę pieprzu cayenne, czyli ostrej papryczki, ale to dosłownie taka szczypta. Jak lubicie ostrość, oczywiście możecie dać tego więcej. I teraz dziesięć sekund wymieszamy sobie tą masę na obrotach cztery.
Ja chcę.
Ustaw dziesięć sekund, czyli pierwsze kółeczko ustawiamy dziesięć sekund manualnie.
Oj, jedenaście.
Dobrze, może być sekundę więcej. I obroty na cztery, bardzo proszę, Haneczko.
Cztery?
Tak.
Cztery.
I miesza nam się to dziesięć sekund. My tutaj jeszcze w tym czasie coś podokładamy do naszego omlecika.
A nie. Ale mówili, że od środka.
No mówili, że od środka mamusia, a mamusia uparcie troszkę inaczej.
Ale my uparte.
I teraz to, co nam tutaj się zrobiło, naszą masę będziemy układać.
Ojej, ojej.
Uważaj, bo to jest ciężkie, Haniu. Będziemy ją zalewać nasz, nasze warzywka ułożone.
Widać?
Ułożone pięknie. Widać, myślę, tak? Dobra, i w tej chwili Masę przełożyć na wkład waromy z warzywami, rozprowadzić równomiernie za pomocą kopystki. Yy, czyli słuchajcie, już nie będę wylewać tego tak na stół, ponieważ może nam tam coś się, yy, coś, Hania, przecieknąć, więc dam to w taki, no właśnie też książka, żeby była zabezpieczona, dam to w taki sposób i słuchajcie, zalewam.
No książka? A kopystka?
Zaraz będę kopystką dokładnie rozgarniać. Na razie zalewam. Tam pod spodem jest papier i nic się nie powinno wydarzyć, nigdzie nie powinno nam to przecieknąć. No niemniej jednak trzeba być ostrożnym. Słuchajcie, tu ten serek mozzarella świetnie nam się z tymi jajkami komponuje. To się wymiesza i rozpuści, więc wszystkie nasze tutaj warzywka, proszę roz, roz, rozsmaruj to, a ja opłuczę w tym czasie Thermomix,
A po co?
bo będziemy parować. Będziemy na parze przygotowywać.
A może ty, ty ten, a ja pokażę przepisy.
Dobrze, a ty teraz trzeba wlać pół litra wody. Nastaw sobie wagę i pięćset. Ten serek rozprowadzę po prostu równomiernie, żeby nam się fajnie...
Wagę?
Tak, i pięćset gram wody, wody, tak. Serek rozprowadzam tutaj.
A gdzie jest woda? Daj. A ile?
Rozprowadzam, tak, pięćset, pół litra, czyli pięć zero zero.
pięć zero zero?
Poczekaj, bo muszę wytarować, dobra. A ja rozprowadzam ser na tyle, tak, to ja to zrobię, daj.
Ale kurczę, nic nie widzę. Nie.
No jak nie widzisz, no to jak zrobisz inaczej? Oczywiście to jest mniej więcej pięćset gram, ponieważ to tylko chodzi o to, żeby woda nam parując yy, zrobiła nasze, uparowała nasz omlecik. Nasze jajeczka zeszły tutaj na dół. <clears throat> Nasz serek równo rozprowadzony, bo on się fajnie teraz rozpuści.
To a jak? A ja chcę pokazać zupełnie przepis.
Przepis zaraz pokażesz, tylko powiem, co będziemy robić.
Dobra.
W tym momencie tak naprawdę już nasz przepis jest zakończony, on się tylko ma nam przygotować, czyli...
To jeszcze nie wyłączajcie kamery, bo ja chcę pokazać.
Oj, przepraszam. Dobrze, nie wyłączajcie kamery. Musi być pokrywa, żeby robić na parze. Hanuśka, chwilkę tylko po-, nastawię. I teraz przykrywamy sobie to, ponieważ zawsze musi to być przykryte.
Jakie to duże.
Nastawiamy, Haneczko, bardzo proszę o nastawienie. dwadzieścia pięć, oj, poczekaj, no weź włącz.
Daj.
dwadzieścia pięć minut. <clears throat> Varoma, obroty jeden.
Ile? Dwa.
I tak naprawdę to będzie cały proces przygotowania naszego <clears throat> omletu.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, ale jeszcze musisz waromę ustawić, żeby nam szła temperatura. A co ty to trzy minuty? Hanunia, o co chodzi?
No bo właśnie chciałam wyglądać, a to mi się zgodziło.
Pierwsze kółko to jest czas, czyli nastawiamy dwadzieścia pięć minut. Temperatura, drugie pokrętło ustawiamy na waromę i obroty ustawiamy tylko na jedyneczkę, czyli dwadzieścia pięć minut będzie nasz omlet gotowy.
A ja pokażę przepis.
Hania Wam pokaże jeszcze jeden przepis i na te dwadzieścia pięć minutek się rozłączymy, pokażemy Wam już później gotowy, gotowy nasz omlecik warzywny.
Nie chcę, ja tylko Znajdę.
Już Hanusia szuka i pokazuje. Książka bardzo fajna, naprawdę polecamy z niej przepisy.
Ca- ja całą przejrzałam. Mama też.
A jeszcze w styczniu, no to warto wspomnieć, to ja jeszcze tylko wspomnę, wspomnę, Haneczko, jak jesteśmy w kwestii książek. Przy zakupie Thermomixa w styczniu każdy otrzymuje książkę Darii Ładochy Pełne zdrowia. Bardzo fajne propozycje na kaszę, na ryże, także każdemu też polecam to ku pamięci.
Ry?
Hania pokazuje Wam krakersy Nemo z dipem twarożko-, twarożkowym. Zobaczcie, jak fajnie przepis wygląda. Bardzo prosty sposób, jak takie rybki przygotować, też podpowiedź jest.
O, tutaj jest też ten.
Jeszcze babeczki nasze ukochane myszki Miki, które Hani strasznie przypadły do gustu, zabieramy się do nich, a tymczasem żegnamy się na dwadzieścia pięć minut.
Pa! Jesteśmy?
Nasz warzywny omlet już gotowy.
Omlet.
Już do niego zajrzymy. Hania tu Wam pokazuje, tak? Warzywny omlet z książki, przypominam, tak?
Jeżeli ktoś przeminął, to bardzo źle.
Disney i Thermomix, magia gotowania. Bardzo Wam tą książkę polecam. Ja mam nadzieję, że było widać, bo tak ją wzięłam tutaj nisko.
Było, było.
Jeszcze raz i zaglądamy.
Mamo, je, mamo, jeżeli...
Uwaga, bo będzie gorące, Haneczko. Wow! <laughs>
To tak nie wyglądało na tym.
Na obrazku było inaczej, no. <laughs> Nie no, słuchajcie, chlebek nam tutaj, ślinotok się włącza, jak oglądamy takie ładne rzeczy. Serek się rozpuścił, jajka się ścięły, warzywka nasze w tej masie super nam się uparowały. Teraz trzeba...
Nie chcę zaglądać w Thermomix.
A w Thermomixie nic nie ma, bo tam tylko, no tam tylko parowała woda, która nam...
No na pewno. A jeżeli ktoś przeminął, to bardzo źle.
A co przyminął?
Filmik.
Słuchajcie, teraz tak, trzeba to sobie przełożyć. Ja przygotowałam półmisek, żeby to przełożyć i pokroić. Niemniej jednak niech to odrobineczkę jeszcze mm, przestygnie, to wtedy nam się to zestali.
Stygnie. O, to ja pokażę.
Chociaż nie będziemy, nie, nie będziemy chyba czekać tak. Możemy próbować. Możemy próbować, albo się uda, albo się nie uda.
Ja tutaj wezmę.
Hania książkę jeszcze Wam usilnie chcę pokazać. Ja sobie to wezmę, to już odstawię.
Zrobię sobie jakoś... O, dobrze, dobrze.
Ale tylko na chwilę. I teraz słuchajcie, trzeba jakoś za, mm, za papier, nie za szynkę, nie? Haniu, jak myślisz?
Za papier.
No w jakiś sposób tego papieru też się, słuchajcie, musimy, musimy pozbyć. O! I to może być chyba najtrudniejsze z tego wszystkiego, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Do tego pokrojone na przykład pomidorki. Słuchajcie, można ten papier usilnie wyjmować, albo można pokroić to na części, co ja teraz zrobię i spróbuję przełożyć na talerz jedną porcję, żeby pokazać Wam, jak to w środku wygląda.
Przechodzimy do innego przepisu. Popatrzcie, jaki misiu. Popatrz. Mi, misia pokazuje.
Ja misia pokazujesz, bardzo ładny misio. Także Hania Wam tutaj inspiracje pokazuje przeróżne. Myślę, że to się może nam rozwalić.
Ojeju.
Ojej, bo to jest tak <laughs> naprawdę <laughs> W jajkach tutaj yy, wszystko
Tego przepis fajny.
otoczone. No cóż, po, nad przepisem trzeba popracować. Słuchajcie, robiłyśmy go.
Mówili, że dookoła.
Mówili, mówili. O, ro, jest, coś jest. O, ro, jest, radość jest.
Oro, co?
Słuchajcie, no trzeba nad tym popracować, dopracować szczegóły. Niemniej jednak omlet wygląda i pachnie znakomicie na śniadanie. Pyszna alternatywa. Ostatni przepis na dziś to coś dla naszego Franka, tak? Chleb mocy Zygzaka McQueena dla Franciszka z dedykacją. Następnym razem trzeba będzie kiedyś taki chlebek zrobić, tak? Dziękujemy Wam, że byliście z nami. Żegnamy się warzywnym omletem. Życzymy smacznego omletem.
Na rysunku omletem.
Do zobaczenia w następnych naszych pomysłach. Cześć!
Pa!